Powiedział, że może się okazać, że zapłacenie tego podatku nie odbije się negatywnie na inwestycjach planowanych przez spółkę PGK. W związku z tym chciałbym jeszcze raz usłyszeć tutaj na forum Rady Miejskiej, czy rzeczywiście taka możliwość jest, bo jeżeli byłaby taka możliwość, to ja bym widział wiele potrzeb, gdzie można byłoby te ponad 600 tysięcy wykorzystać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Może poprosimy pana prezydenta.
Być może mogą się zdarzyć sytuacje, w których od niektórych zaplanowanych inwestycji przyjętych przez Radę Miejską w Kamieniu Pomorskim w planie rozwoju sieci urządzeń wodociągowo-kanalizacyjnych być może może się zdarzyć, że będzie trzeba się zastanowić i zweryfikować tą listę. Natomiast też powiedziałem i podtrzymuję to nadal, że na pewno żadnych z tych inwestycji, które rozpoczęliśmy, które realizujemy i od których odstąpić nie możemy ze względu na zawarte umowy, czy na podjęte zobowiązania i no, takich, które mają tutaj dla różnych sytuacji kluczowe znaczenie, tak jak na przykład zaczynany od 15 wodociąg w Mokrawicy, czy Bieszewo-Mokrawica, który ma bardzo duże znaczenie dla rozliczenia jeszcze innej inwestycji, która została zakończona przez gminę. No tutaj od tych inwestycji oczywiście nie odstąpimy. Od jakich ewentualnie, gdyby się zdarzyło, musielibyśmy zrezygnować, czy z jakich inwestycji musielibyśmy zrezygnować, tego nie wiem. Być może by się udało zrealizować wszystkie z planu, ale na tę chwilę to nie potrafię tego powiedzieć, bo dopiero weryfikacja dałaby ewentualne takie możliwości. Ja przyjąłem optymistyczne założenie, że nie będę musiał weryfikować tego planu. Gdyby to założenie się nie sprawdziło po Państwa głosowaniu, no to będę musiał oczywiście przystąpić do takiej oceny. Bo tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o 600 tysięcy złotych, tylko o tą kwotę, którą rzeczywiście mamy na rachunku, tak, i mamy wyższą, która służy jako wkład własny do uzyskania kolejnych środków. W związku z tym to jest tak, że musielibyśmy zweryfikować być może, czy nie możemy zrezygnować z inwestycji za 1 200 000 którejś, która ewentualnie taką kwotą w tym planie się wyraża, bo mamy już przewidziane, że środki te będą stanowiły wkład własny. No to jest dosyć spora kwota i stąd też no, propozycja Ta, która została przedłożona w projekcie uchwały, a wcześniej w naszym wniosku do pana burmistrza jako organu podatkowego.
Budżetu zaproponowałem, aby tą kwotę zmniejszyć o 50 tysięcy i te 50 tysięcy przeznaczyć na potrzeby, jakie są w naszych gminnych przedszkolach. I teraz mam takie pytanie, czy my powinniśmy ten wniosek, który zaproponowałem wczoraj, głosować, czy po prostu przejść nad nim do porządku dziennego?
Proszę Państwa, jesteśmy w punkcie.
Znaleźć. Rozpocząłem takie działania, będę się kontaktował z panem Adamem. Myślę, że będę miał informację pod koniec następnego tygodnia, o jakiej kwocie możemy mówić, jeżeli chodzi o doposażenie. Przypomnę, że też nie rozwodząc się, że wiele oddziałów naszych szkół, jeżeli chodzi o ten poziom czy zerowy, czy sześciolatków, zostało pięknie doposażonych. A ten wniosek traktuję jako wniosek roboczy, zadeklarowałem na komisji, że przechodzę do działania. Skontaktuję się pod koniec tygodnia z panem Adamem.
Na to, że spółka nasza realizuje chyba najważniejsze zadanie w tej chwili, które poszerzyliśmy jeszcze o inne miejscowości, czyli zaopatrzenie mieszkańców w wodę. I w hierarchii tej potrzeb nie widzę ważniejszego zadania. I dlatego ja bym tutaj nie zmieniał tej uchwały, nie uszczuplać dochodów przedsiębiorstwa, bo przecież tam nie ma maszyny do robienia pieniędzy i prezes na pewno ma problemy, żeby koniec z końcem związać, bo to jest kwestia zakupów, sprzętu również i innych takich zadań, a te inwestycje trwają tam. I tyle.
Dziękuję bardzo. Pan Latawiec.
Mogę? Ja tylko, panie burmistrzu i proszę państwa, czekaliśmy, żeby te inwestycje ruszyły z 30 lat. One zaczynają funkcjonować. Nie możemy terenów wiejskich, bo teraz ta woda idzie do Mokrawicy z wodociągu na Trzebieszewie, gdzie za miesiąc Mokrawica będzie miała wodę. Planuje spółka w końcu po tylu latach przejście i zasilenie się od gminy Golczewo, gdzie by w ogóle miasto i cały nasz teren nie miało kłopotów z wodą. Także ja bym tego nie uszczuplał, a jeszcze jakieś na przyszły rok trzeba by było znaleźć udogodnienia dla spółki, żeby ona jeszcze miała lżej i bardziej w te zadania wchodziła, tak? Bo trzeba wziąć i się cofnąć, jak budowaliśmy oczyszczalnię ścieków. Ta przepompownia nieszczęsna stoi na prywatnym terenie.
I 4 bańki trzeba włożyć, tak? Także ja bym tego nie uszczuplał, ja wręcz jeszcze bym szukał środków w następnych latach, żeby tą spółkę wziąć i wspomóc.
My mówimy, panie radny, o tym, jak była budowana w 94.
Czwartym ta przepompownia, gdzie nie było zgody właścicieli, nikogo, a przepompownia za 4 miliony stoi, nie?
Tak, tak.
Na prywatnym terenie, żeby było śmiesznie.
Dziękuję bardzo. Pan radny Kuryś uzupełnić chciał coś?
Tak, chciałem się odnieść do słów pana burmistrza, że ja bardzo się cieszę z deklaracji pana burmistrza i na pewno będę pilnował, aby to nie była tylko deklaracja, tak, aby słowa zamieniły się w czyny. Tylko nadal chcę dowiedzieć się, jak to z formalnego punktu widzenia wygląda, czy taki mój wniosek, który padł na komisji, powinien zostać przegłosowany, czy nie.
Weźmy ten wniosek i będziemy składać.
Proszę Państwa, przepraszam radnego, ale wnioski, pytania, opinie będzie w punkcie, tak jak powiedziałam, punkt 25. Tam będą komisje składały swoje wnioski. Proszę Państwa, nie zakłócajmy, nie zaburzajmy porządku sesji. Bardzo proszę, pan radny Kuryś.
Jeśli mogę się wypowiedzieć, Pani Przewodnicząca, to po podjęciu tej uchwały ten wniosek już będzie bezzasadny, tak?
Składanie wniosków jest w punkcie 26 i ten wniosek myślę, że można powtórzyć w punkcie, tak jak uchwaliliśmy porządek.
Ale jeżeli podejmiemy w tej chwili uchwałę o tym, to już ten wniosek będzie bezzasadny, więc jeżeli mamy rozpatrywać ten wniosek, to należałoby to zrobić teraz.
Znaczy, może wspólny mogę się wypowiedzieć, tak?
Proszę bardzo, panie mecenasie, proszę o głos.
No mamy mecenasu, pan radny przecież wcześniej pracował. Wynikał przez inicjatywę uchwałodawczą. Nie ma wniosku do projektu uchwały, tak? Jest projekt uchwały, jeżeli ktoś z tych osób, które są wskazane w paragrafie 17 zgłosi poprawkę do uchwały, to będziemy się zajmować w tym punkcie, tak? Pan jako radny sam tego zrobić nie może, tak? Jeżeli będzie grup radnych, trzech radnych, będzie to poprawka, będziemy się zajmować, głosować. Natomiast no, nie ma wniosków do uchwały, tak? Jest projekt zmiany, poprawka do uchwały i tylko ten, kto ma inicjatywę uchwałodawczą, może to zgłosić.
Inwestycjami te taryfy, które obowiązują obecnie, ulegną zmianie. Czy już Pan robił jakieś przymiarki?
Wodę zbiorowym zaopatrzeniu w wodę zbiorową, odprowadzaniu ścieków, że wniosek o przedłużenie, taki jaki Państwo przyjęliście i uchwaliliście, podjęliście uchwałę Państwo o przedłużeniu dotychczasowych taryf, czyli taryf z poprzedniego roku, można złożyć tylko jednorazowo. W przyszłym okresie taryfowym może być wniosek, który może przewidywać w zależności od obliczeń podobne kwoty.
Ale kampanię to robisz.
Myślę, że jeżeli one nie będą podobne czy identyczne, to zapewne niewiele wyższe, natomiast nie mogę złożyć ponownie wniosku o przedłużenie z punktu widzenia formalnego.
Nie, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że gdyby Rada podjęła uchwałę, znaczy nie podjęła tej uchwały, to czy jest Pan w stanie oszacować na przykład, o ile by procent wzrosły ceny mediów?
Nie.
To znaczy, no nie, bo to nie tylko ta uchwała jest tutaj jakby rozstrzygająca i to, że nastąpi wydatek na podatek od nieruchomości. Ja też na tą chwilę nie wiem, czy do kalkulacji taryfowej, to musiałbym rzeczywiście to przeanalizować, będzie brany pod uwagę podatek historycznie, przypuszczam, że nie, za te lata od 2009 do tego okresu, czy też na stawki za ścieki będzie miał tylko wpływ podatek liczony tak, jak się to liczy, czyli za okres roku poprzedzającego wejście w życie taryf. Przypuszczam, że raczej jest to ta druga wersja, czyli do ewentualnych kosztów brane by było pod uwagę tylko 140 tysięcy złotych.
W przypadku podjęcia uchwały.
Tak, w przypadku. I oczywiście też jaki to będzie miało wpływ na cenę, nie wiem, bo to wiele czynników pozostałych również ma wpływ, w tym również na przykład spadki kosztów związanych ze zużyciem energii, tak, na przykład.
Czyli rozumiem, że jeżeli Rada podejmie uchwałę, to ceny mediów wzrosną minimalnie, tak?
Taką mogę deklarację złożyć, bądź nie wzrosną wcale, tak? Bo mogę złożyć też oczywiście wniosek, który utrzyma ceny, z tym, że formalnie będzie on nowym wnioskiem.
Dziękuję bardzo.
Nie mogę złożyć wniosku o przedłużenie.
Będzie nam bardzo miło.
Mogą spadnąć ceny też.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pan radny Bryło, proszę.
W szczególności, aby udziałowcom nie wysyłać informacji w zawiadomieniu o zgromadzeniu, że ta uchwała, czy te udziały zostały już zwiększone. Jest projekt uchwały, który został jeszcze nie przygotowany, może nie przygotowany, ale nie podjęty, a okazuje się, że już w programie zgromadzenia wspólników jest ta kwota przygotowana. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To w tej uchwale, która jest rzeczywiście uchwałą Zgromadzenia Wspólników zaplanowaną do podjęcia na 18 września, jest to uchwała złożona z dwóch elementów. I ponieważ my mieliśmy zaplanowane zgromadzenie i ja zwoływałem po to, żeby podjąć uchwałę w sprawie podniesienia kapitału zakładowego o 2 miliony złotych, czyli o kwotę drugiej transzy, którą gmina wniosła do spółki właśnie na podniesienie kapitału. Przy okazji, biorąc pod uwagę to, że taka okoliczność występuje i również, że zwracamy się z tym do Państwa na sesji, jest tam dodana kwota z oddzielnego tytułu, po to chociażby, żeby zrobić to, można powiedzieć, na jednym koszcie, bo to jest związane ze zmianą umowy spółki, związane jest to też z kosztami, które wynikają z notarialnego podjęcia takiej uchwały. W związku z tym chcieliśmy to po prostu zrobić jednorazowo. Gdyby się okazało, że Państwo bylibyście przeciwni tej uchwale, co też nie ukrywam, brałem pod uwagę, to w takiej sytuacji 18 Września Zgromadzenie Wspólników Spółki podjęłoby tylko uchwałę dotyczącą tych 2 milionów, a 600 tysięcy, o 600 tysięcy zostałaby ta uchwała skorygowana. To naprawdę nie jest wynik jakiegoś mojego zarozumialstwa ani przekonania o tym, że państwo podejmiecie tę uchwałę. To jest tylko wykorzystanie pewnej sytuacji, która i tak by wystąpiła, czyli zgromadzenie wspólników spółki, podjęcie uchwały o podniesieniu kapitału zakładowego.
Bardzo dziękuję.